Hej, z Merbik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zagramy sobie w Spidermana i to lecimy dalej. Ogólnie to jest chyba ostatnia misja, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny. Albo ostatnia, albo przedostatnia, to tyle wiem.
M J trafiła w dziesiątkę. Tu, z dala od wszystkiego. Mogli ukrywać tego dzieciaka przez wiele tygodni.
To tutaj. Czuję to.
Jeśli nas zauważą, to koniec. Musimy ich załatwić kolejno. Jak za dawnych czasów. Cicha jak kot.
Przebiegły jak pająk.
Ach. Jeśli nas zauważą, życie twojego syna będzie zagrożone. Musimy to zrobić cicho.
Um, Okej. Ono nam pomaga. Wciśnij cel, okej. Tylko czy mam jakby pewność?
Dość dużo tych strażników. Łatwo nie będzie.
Ej, to jest
Przyjemnością. Dzisiaj nikt z nami nie zatrze.
fajne, w sensie
Dobranocka.
Kolejny z głowy.
Po to tu jestem.
tak naprawdę ja nie wiem, czy ja cokolwiek zrobię, skoro...
Dobra.
Dobra. Ej, nie, no, no fajne to jest, w sensie...
Może tamtego.
Kurde, nie ten guzik.
A to ci pech.
Nieźle.
Musimy częściej łączyć siły.
W obiekty. Co to było? Ej, to było dobre, w sensie... Już myślałem, że zepsułem.
Wkraczam. Dobra robota. Ruszajmy dalej.
Myślałem, że zepsułem, to jednak nie.
Poczekaj. Ten gość?
Prześpij się z tym.
Dobra. Ogólnie nie gadam nic, bo się skupiam, ale... To jest mega spoko.
Mam go.
Dobra robota.
Uwielbiam, jak jesteś taki stanowczy.
Dobra.
Zostało chyba dziewięciu.
Tego.
Po jednym na życie. Nie schrzańmy tego.
Okej.
Powiedz tylko słowo, pająku.
Dobra, on nawet w sumie słowa nie mówi, ale już tam nie będziemy się... Wiecie, dobra. Czemu ja w ten? Czemu ona we mnie weszła?
Mm, dobra.
Aport.
Teraz ten.
Mrrr, popisujesz się przede mną?
Dobra.
Tamten koleś tylko czeka, aż go do...
Tego.
Dobrze.
Tworzymy niezły zespół, co?
Okej, ej, to on... Aha.
Jeszcze kilku.
Jak jest w grupach. W sensie jak są chyba w tym. W dwójkach, to chyba wtedy oboje eliminujemy.
Muszę zmienić pozycję. Gotowa do akcji.
Dobra, bierz tego.
Dwoje na dwóch.
Tego się nie spodziewałeś.
Dobra.
To już wszyscy.
Dobrze mi słychać, mam nadzieję. Dobra, musiałem tylko sprawdzić, czy jest wszystko dobrze.
Mnóstwo kryjówek na safe.
Ty sprawdź kontenery, a ja zajrzę do tamtego budynku.
Felicio!
Co?
Przykro mi, że Hammerhead ci to zrobił.
No cóż, niedługo się dowie. Kto zadziera z kotem, obrywa szponami.
Sprawdźmy, czy coś jest w tych kontenerach.
Dobra, teraz te kontenery sprawdzamy.
To tylko jakieś pudła.
Tu nic.
Szukajmy dalej.
Gdzie wchodzisz, gościu? Tu nigdzie nie właź, dobra. Tutaj.
Część kontenerów ma szybę wentylacyjną. Pianina. Bardzo niespodziewane. Ale dzieciaka nie ma. No to kolejny.
I tutaj.
Materiały budowlane. Zero dzieci. Szukajmy dalej.
A jeszcze tam są. Pewnie będzie w tym, skoro... Właśnie.
Sable International. Co to jest? Wow. Hammerhead ma broń Sable? Ciekawe co jeszcze. No to mamy odpowiedź.
Dobra. Nie.
Wiry Hammerheada i broń Sable. Świetna kombinacja. Nie prosiłem o nią.
Kogo muszę się pozbyć? Tego.
Felicio, gdzie jesteś?
A. Tego, dobra. Dużo ich. Dobra, tego. Teraz tutaj.
Dobra, i teraz... Co tu się dzieje?
Kolejna wieżyczka Sable. Byłem ciekaw, gdzie się podziały.
Dobra.
Felicio, jesteś ranna?
Kurde. Dobra. Tylko ile ich tutaj zostało? Dobra. To muszę ten. To. Teraz jego. Dobra, nie zostało ich jakoś dużo teraz. Dobra. Jeszcze tak ze dwóch. Albo chyba jednego. Chyba jeden został.
Wieżyczki, wyrzutnie rakiet, broń? Czego oni nie ukradli, Sable?
Jednak nie jeden.
Będzie bo... O, było gorąco.
Dobra. Tutaj muszę rzucić, bo muszę...
Muszę pozbyć się tych gości i znaleźć Felicię.
Muszę jakby wyeliminować tych. Zaraz, zaraz. Kostiumy. Moc kostiumu. E, może zrobimy coś takiego jak po prostu koncentrację.
Na pewno potraficie używać tej broni? Okej, wygląda na to, że tak.
Dobra. Tego muszę się pozbyć. Dobra.
Nauczę cię szacunku.
No, okej. Kolejna. Dobra. On powinien chyba w sumie wybuchnąć, tak sobie. Coś tam mu się niby stało, co nie? Dobra. Tego zepchniemy. Ciekawe, czy przeżył? Przeżył. Dobra.
I teraz... Tego. Ej, fajne. Dobra, i to chyba...
Nauczę cię.
To chyba już wszyscy. Wszyscy?
No i już. Jutro będę miał zakwasy. Dobra, pora znaleźć Felicię.
A dobra, tutaj.
Mówiła, że zmierza do tego budynku. Felicio! Safe!
Co za save?
Felicio? Nie, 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 chyba sobie jaja robisz! Powiedz, że mnie nie nabierałaś!
Sorry, skarbie. Bez twojej pomocy nie dałabym rady.
Chciałaś tylko dysku Hammerheada.
Cały dobytek magii. W mojej dłoni.
Hammerhead dostał podróbki?
Myślisz, że się wkurzy?
Czyli to porwanie, twój syn, wszystko było kłamstwem!
Kłamstwo to brzydkie słowo. Wolę fałszywy trop.
Zrób co trzeba. Zanieś dyski na policję.
Ej, zasłużyłam na nie. Poza tym Hammerhead ma misję i nic go nie powstrzyma. Co najwyżej pomogłam go spowolnić.
Wyczyścili całe podwórze! Sprawdźcie sejf!
Muszę lecieć. Wypiję twoje zdrowia na Rivierze.
Felicio!
Jesteśmy, szefie.
I?
Ech, dysk zniknął.
Eee, nowy plan. Ten dysk ma nadajnik. Znajdźcie ją i zabijcie. A jeśli jest dość głupia, żeby wrócić do swojego mieszkanka, moja ekipa już tam na nią czeka.
Co z resztą dysków?
Nie dbam o dyski, ale ona ma zginąć.
Jasne, znajdziemy ją.
Jeśli dysk ma nadajnik, Felicia ma kłopoty.
Okej. Co teraz? Gdzie teraz iść?
Muszę do niej dotrzeć, migiem.
A to jest jakby inna misja, czy to jest sama misja? To jest to sama misja.
Stęskniłeś się?
Hammerhead wie, gdzie jesteś i zamierza cię zabić. Nośnik ma nadajnik.
Nie rozumiem cię, pająku. Właśnie wykiwałam cię na całego, a ty próbujesz mnie uratować. Dlaczego zawsze jesteś taki miły?
Nie chodzi o bycie miłym, tylko o robienie tego, co należy. Masz tyle talentów, gdybyś tylko wykorzystała je do niesienia pomocy innym.
Cóż, powinieneś już wiedzieć, że to nie w moim stylu.
Ludzie się zmieniają, Felicio.
Kocham cię, pająku. Będę tęsknić.
Chwila, twoje mieszkanie zaraz wybuchnie!
Bez obaw, nadal mam wszystkie dziewięć żyć.
Kurde!
Okej.
Trzymaj się, Felicia.
Coś się jej stanie. A ja muszę ją ratować, nie no. Troszeczkę to nie ma sensu, nie?
Duchy.
Jakby ja jestem w tym momencie po jej stronie, w sensie ona ma rację, jak dla mnie. Ona mu, ona jakby robi tyle złego, on ją chroni, broni.
Dawaj, dawaj!
Więc to troszeczkę nie ma sensu, moim zdaniem.
Wytrzymaj, Felicio.
Ale coś tam. W sensie pewnie jej się nic nie stało, bo... Znaczy się jej nic nie stanie, bo... Ona powiedziała takie, że ma dziewięć żyć taką pewnością, więc... Pewnie nic.
Felicia!
Wow. I nadal nie znaleźli ciała?
Nie.
Myślisz, że przeżyła?
Nie wiem. To znaczy, to możliwe, ale...
To... Jakie to uczucie nie być ojcem? Nie, pytam poważnie.
Szczerze? Trochę mi ulżyło. To znaczy, mam sporo na głowie, wiesz.
Tak, to prawda. Ale myślę, że kiedyś będziesz wspaniałym tatą. W odpowiednim czasie.
I z odpowiednią osobą.
Okej. A. Dobra, to ukończone. Dostępny nowy kostium, jaki pokaż? To? Czy nie to? Już nie wiem nawet. Chyba to.
Nie mam pojęcia. Ale chyba to było tamto. A tak, no. Mm, dobra, to teraz sobie robimy... Aha. Jeszcze jakby się nie zaliczyło. Bo jest te szesnaście... szesnaście minut. To zrobimy sobie coś takiego jak... To. I czy to będzie ostatnie? Chyba. Tak mi się wydaje, że to będzie ostatnie. Tak. To jest ostatnie. I teraz zostało ogólnie...
Chyba jestem w pobliżu jednego ze skradzionych obrazów.
A, coś chciałem powiedzieć, kurde. A, dobra. Zaraz, gdzie to jest? Tutaj.
Hardy na pewno coś tu ukrył.
Dobra.
O, ciekawe po ile stoją takie obrazy.
Czy to jest wszystko?
Detektywie, znalazłem ostatnią skrytkę.
No nie.
Czy mam jeszcze czegoś poszukać?
Nie. To ostatni element dziedzictwa Hardiego. Nie wiem, jak ci dziękować, Spidermanie.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
E,
To sobie... A zaraz, co tu jest? Dobra, robimy to jeszcze.
jeszcze jedno. Masz rację co do nowej Black Cat. Miej na nią oko, dobra? To dla mnie bardzo ważne.
To było dziwne. O co mu chodziło? Lepiej do niego zadzwonię i spytam.
Numer przez ciebie wybrany jest nieaktywny.
Okej. Ciekawe, o co mu chodziło w ogóle.
Robi się coraz dziwniej. Lepiej zajrzę na posterunek.
Mogłoby być to jako osobna misja.
Hej, gdzie jest detektyw Maki?
Maki? Pierwszy słyszę.
Starszy koleś z wąsem?
<laughs> Albo pomyliłeś posterunek, albo ktoś cię wkręcił.
Tak, ktoś mnie wkręcił. Detektyw Maki, czy może raczej Walter Hardy?
Hej, nie osądzaj mnie. Zrobiłem, co musiałem.
Twoja córka myśli, że nie żyjesz, wiesz?
I niech tak zostanie. Dla jej dobra. Stoi?
Co? Właśnie mnie oszukałeś. Dlaczego miałbym ci oddać przysługę?
Bo dobry z ciebie chłopak. Zaopiekuj się moją córeczką.
Ach, jestem taki naiwny. Muszę w końcu zostać bezdusznym cynikiem jak reszta świata.
A! Dobra, myślałem, że to będzie jakby kolejna... Dobra, tutaj jest wielki awans, plus pięćdziesiąt. Plus jeden zdrowia, serio.
A, ile? dwieście cztery. Okej. To myślę, że sobie zrobimy jeszcze to, bo tutaj nic innego nie ma, także w tym odcinku zrobimy jeszcze to. Aha, tutaj są jeszcze dwa, dwie rzeczy. Dobra, ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy. Ale zrobimy sobie jeszcze te, dwa, te dwie rzeczy i zaczynamy od nowego D L C, tam następny odcinek. Bo nie ma sensu robić tych dwóch pobocznych rzeczy, które zajmą pięć minut, tak? Dobra, tutaj. Od tej strony.
O, niezły pomysł, Spidey.
Dobra.
Dobra scena walki się przyda. O, ten knockout dał nam sto udostępnień.
E, dobra, tako. Teraz tako.
O, moi fani są tacy uczynni. Zobacz, jak tłumnie przybyli.
R jeden, dobra.
Nieźle.
Dobra. Tutaj jest ta cała fotobomba chyba.
Trzymaj, Spidey! Lubią nas!
Dokładnie. Więc trzeba jakby w tym obrębie to... Nie tego miałem. Kurde, miałem tego dużego, no. To jest akurat minus duży. Że jakby...
To, to bomba!
Dobra.
Tak, tak, tak! Rozkręcimy tę imprezkę! Jeśli myślicie, że pokonacie Spidey'ego, włączcie się do zabawy!
Dobra, tutaj. Dobra.
Tak! Będę mieć po tym mnóstwo nowych followerów!
To... Grubego? Oczywiście, że nie. Dobra. Dobra, tego.
To to bomba! Nie przegap jej!
Dobra, tutaj. Dobra, tutaj robimy zdjęcia. Dobra, tutaj tego.
Hej, hej, nowi widzowie! Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał!
Dobra, to w obrębie tego.
Nie przestawajcie! Mamy rekordową liczbę odsłon!
Dobra, jeszcze kilku ich zostało.
A.
Co to bomba? Nie przegap jej!
Dobra. Tutaj.
Auć!
Kurde, nie.
Zmęczony jestem? Moi fani chcą więcej!
Ginę.
Kolejny knockout, kolejne pięćdziesiąt lajków!
Dobra. Tutaj tego.
Pozwalacie mu wygrać!
No nie. Nie, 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 nie.
Dobrze ci tak!
Hmm.
Stój, cholera!
O, nie wygłupiaj się! Nawet ty potrafisz lepiej!
I zrobiłem to w świetnym stylu.
A. To już wszyscy. I to na maksa, okej. Jeszcze chyba tylko jedno, tak?
Patrz, ilu ma obserwujących! Dzięki, Spidey!
Moi wierni słuchacze zgłosili, że Spider-Man lekkomyślnie dewastuje mienie publiczne. Niszczy skrzynki.
Dobra.
Muszę przestrzegać jej zasad.
W takim razie. Dobra.
Kręgle stoją w rzędzie! Brońcie!
Zapłacisz za to!
Jeden gadżet to nuda! Chcemy zobaczyć w akcji oba!
O dobra, dwukrotnie to było naciśnięte. Dobra. Dobra.
Pełna skuteczność! Przez duże S!
Chodźmy tutaj teraz.
Wow! Tyle lajków! Tak trzymaj, Spidey!
Dobra.
Tak, tak, tak!
Dobra, teraz tego.
Pokaż, na co cię stać, Spidey!
Akurat się to włączyło.
A, chodźcie! Porwiemy go!
A, a, a!
Dobra.
Skrubol mówi, tylko gadżety.
No tylko gadżety.
Fani są zachwyceni!
Dobra. Co to jest za ten?
LOL! Patrz, jak się biją!
Tak się da zrobić?
A... Dobra.
Patrzcie, ludzie! To się nazywa sieć dwa zero!
Dobra, tego.
Więcej gadżetów to więcej punktów!
No przecież ile ja mam tego robić? Dobra.
W powietrzu wyglądają tak słodko, co nie?
Nie dajcie się zastraszyć!
Dobra, tego.
To, to bomba!
Dobra, nie wiem, czas na tą fotobombę teraz. Teraz mogę ewentualnie. Dobra. Prawie pięć, prawie dwa i pół tysiąca w sensie. Dobra. Jednak nie ten, tak to nie działa. Dobra, ile ich jeszcze? Ten jeden?
Blisko ideału.
Dobra. Ej, no mega blisko.
Całkiem nieźle, ale sześćdziesiąt siedem procent widzów uważa, że mógłbyś lepiej.
Dobra. Kostium, e, coś tam. E, nie, to jest brzydkie. Dobra, także to chyba na tyle, co nie? Tak, jest sto procent. Także to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i do następnego.
Jestem pod wrażeniem, Spidermanie!
No i cześć!